Ludzie od zawsze chcieli się przemieszczać. Początkowo służyły nam do tego nasze mięśnie, ale z biegiem czasu pojawiły się samochody, samoloty, pociągi. Teraz, gdyby ktoś z nas chciał się przemieścić na drugi brzeg oceanu, pewnikiem wybrałby do tego samolot, ale kiedyś nie było samolotów. Pierwsze samoloty pojawiły się w XV wieku i były to samoloty, które z pewnością nie pokonałyby tak dużej odległości. Do pokonywania dużych odległości, takich jak na przykład cały ocean, kiedyś wykorzystywano statki. Pierwsze statki pojawiły się już w Babilonie 3000 lat przed naszą erą, ale były to bardzo prymitywne tratwy i pierwsze łodzie. Tratwy to powiązane ze sobą bale, ale mają one bardzo małe zanurzenie. Z biegiem lat ludzie chcieli coraz więcej towarów przewozić na raz, w związku z tym chcieli coraz bardziej zanurzać statki. Dlatego zmieniała się konstrukcja statków i pojawiły się burty, czyli brzegi statków, takie ścianki. Więcej towaru będziemy mogli załadować na statek, który będzie miał większe zanurzenie. Statkiem o największym zanurzeniu był statek, który miał zanurzenie ponad 28 metrów. To tyle, ile ma 10-piętrowy blok. Na ten statek można było załadować około 100 tysięcy słoni i nie zatonąłby, dlatego że jego nośność wynosiła ponad 555 tysięcy ton. Innym rodzajem statków, w których zanurzenie jest bardzo istotne, są łodzie podwodne. Mają one specjalne zbiorniki balastowe, które jeżeli będziemy wypełniać wodą, statek będzie szedł pod wodę, czyli będzie zanurzony coraz bardziej, albo jeżeli będziemy tę wodę z niego wypompowywać, będzie coraz lżejszy i będzie zbliżał się do powierzchni wody. Takie statki wykorzystuje przede wszystkim wojsko do celów szpiegowskich, ale również wykorzystywane są do celów badawczych, czyli na przykład do badania dna oceanów. Statek, który zanurzył się najgłębiej, była to właśnie chińska łódź badawcza i zanurzyła się ona na ponad 5 km pod powierzchnię wody. 5 km to mniej więcej tyle, ile przechodzimy szybkim krokiem w godzinę. Przykładem statku o stosunkowo małym zanurzeniu są tak zwane optymisty. Są to żaglówki, które służą do rekreacji dla dzieci i młodzieży do 15 roku życia i ich zanurzenie wynosi od 10 do 80 cm, czyli są zanurzone bardzo płytko. Dzięki temu mogą poruszać się bardzo szybko. Czy wiecie, co sprawia, że wszystkie te statki mogą mieć określone zanurzenie?